Witajcie na kanale Piłkarzyk i W dzisiejszym odcinku przetestujemy dla Was produkty, smakołyki, które cieszą się popularnością poza granicami Polski.
Bramkarzyk.
Zobaczymy, jak te produkty wypadną pod względem smaku, ceny czy nawet jakości.
Przetestujemy dla Was Cubesy od Warheads, Hot Tamales, takie cukierki ostre, Nerdsy, żelki Sour Patch, takie, później wam pokażemy, jak to mniej więcej wygląda, podróbki Takisów od Doritos i Crunchipsy o smaku kwaśnego kremu i papryki.
Czyli Śmietany i papryki.
Tak.
Dobra, może zacznijmy najpierw od nerdsów. Chyba będzie najlepsze. Najmniejsza paczka. Nerdsy wyglądają tak. To są właśnie nerdsy. Weźmiemy, nie wiem, jak to się otwiera, możesz otworzyć.
Dobra.
Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to smakuje, ponieważ skoro te produkty nie są z Polski, to może powinny zacząć być sprowadzane do Polski albo coś takiego. Już są. I widzimy od razu, Może pokażmy, są tak jakby dwa kolory.
Takie.
Nie wiadomo, czy to są dwa smaki. Nie wiadomo, czy to są dwa smaki, czy dwa te. Weźmy najpierw może ten ciemniejszy, ten brązowy.
Jest taki fioletowy bardziej.
Matko, wysypują się te. Weź sobie trochę. I też weźmiemy. Wezmę. I uwaga. Dla mnie ogólnie lekko kwaśne. Nie czuć je po takiej małej ilości, więc to jest jedyny taki troszkę minus. Ale ogólnie więcej razy chyba bym to nie kupił, chyba że byłyby cukierki. Kiedyś chyba były takie cukierki.
Chyba tak.
I nawet jadłem takie. I naprawdę były dobre.
Ja chciałbym jeszcze dodać, że te nerdsy pochodzą z USA. Ogólnie jakby to powiedzieć, takie to są takie kamyczki. I to tyle, co mam do powiedzenia.
O coś takiego.
Ogólnie, ile one kosztowały? One kosztowały 4, 4,
Bodajże 5 zł. Tak.
4-5 zł około. I no jest ich dużo, ale czy się opłaca? Jakoś, jak dla mnie przynajmniej, specjalnie do Polski nie powinny być już sprowadzane. Ale teraz spróbujmy ten drugi smak. Weź dwa, ja wezmę dwa. To są takie różowe. Uwaga. Tu jest bardziej taki wyrazisty smak, bardziej go czuć, ale chyba gorsze są. O te były bardziej kwaśne według mnie.
Tak.
Te były bardziej kwaśne, a tamte, a te różowe właśnie były właśnie bardziej słodkie.
Takie słodsze, no.
Dobra, więc ja skończę i teraz złożymy to jakoś. I teraz może
Przechodzimy do Hot Tamales. Więc
ja ogólnie jestem bardzo ciekawy, jak one będą smakować, bo nigdy tego nie jadłem. I może wydarzyć się coś takiego, że będziemy musieli biec po wodę. Miejmy nadzieję, że nie.
Pokażę wam, jak to wygląda. Takie pigułki. Tak jak widzicie, weź sobie.
Dobra. Weźmiemy sobie po jednej. Chyba jest tylko jeden rodzaj, ale
Tak. Pachną nieprzekonująco.
pachną jak jakiś domestos.
No dobra, więc przechodzimy do testowania.
Dobra. Uwaga, testujemy. Podejdźmy tu może bliżej. Uwaga. 3, 4.
Nie są one ostre, ale ohydne.
Ogólnie czuć, jak to jest lekko takie pikantne, ale ogólnie
Nie kupiłbym tego drugi raz.
drugi raz bym tego nie kupił, ponieważ mnie już na przykład przestało piec.
Mnie też.
Już nie czuję tego, żeby piekło, chociaż nie lubię ostrego, ale nie dość, że prawie w ogóle nie są pikantne, tak są jeszcze po prostu okropne. Nigdy nie jadłem takich beznadziejnych cukierków. One No, ja po prostu bym drugi raz na pewno ich nie kupił.
Ja też. Teraz przejdziemy sobie do cubesów. Pokażę wam z
Ale jeszcze przed tym te właśnie Hot Tamales, one były wyprodukowane w
USA.
USA, czyli można powiedzieć, Nerdsy tak samo, czyli można powiedzieć, że USA tutaj, bo cubesy też są z USA, kontra reszta świata, inne kontynenty. Kosztowało to jakieś 7 zł i mówię, że to jest największa strata chyba, nie pod względem, że najwięcej tyle wydałem, ale jedna z większych rzeczy, których niepotrzebnie kupiłem i ogólnie są niedobre, więc przejdźmy do następnego produktu.
Coś takiego. Ja chciałbym jeszcze dodać, że wszystkie produkty, które kupiliśmy, znaleźliśmy w Dealzie.
Tak, w Dealzie wszystko kupiliśmy, ponieważ Dealz charakteryzuje się tym, że dużo właśnie tych przekąsek, smakołyków, wszystkiego nie są z Polski, są sprowadzane z innych krajów. Ale przejdźmy do następnego produktu.
Tak jak widzicie, tutaj są Warheadsy Cubes. Będziemy to otwierać. Powiem wam najpierw, jakie są... Oj.
Dobra, ja podniosę, ja podniosę.
Jakie są smaki, więc tak, tutaj macie szybko, możecie sobie zastopować. I mamy tak, orange, czyli pomarańcze, zielone jabłko, truskawkę, czarna wiśnia, arbuz i borówka lub jagoda. I będziemy teraz je otwierać.
Ja jeszcze spróbowałem tych nerdsów po tym i chyba nawet nie oceniliśmy, więc ja nerdsy od 1 do 10 oceniam takie 5, bo nie są ani jakieś nie wiadomo jakie dobre, ale to oceniam na 2.
Ja powiedziałbym tak, że daję tutaj 6, a tutaj daję takie 3. Nie przypada mi za bardzo do gustu, ale takie sobie.
Dobra, teraz sprawdzimy cubesy.
Tak jak widzicie, jest takie opakowanie takich galaretek, jakby to powiedzieć. Otworzymy tutaj.
Tutaj zostawmy to. Będzie o tak, że otworzyliśmy teraz.
Otworzymy tutaj. Przetestujemy oczywiście każdy kolor.
Jest wiele kolorów i ciekawe, czy to będą różne smaki, na pewno. A więc weźmy może tak po prostu. Ja wezmę pierwsze. Bardzo się kleją ogólnie.
No, bo się roztopiły pewnie.
Roztopiły się. Ja wezmę takiego czerwonego.
Ja wezmę takiego pomarańczowego.
Uwaga, 3, 2, 1.
Nie no. Czerwony jak dla mnie. Pyszniutki.
Dla mnie pomarańczowy tak samo.
Może weźmy sobie jeszcze po różowym. Różowy, jakiś kremowy, nie wiem, jaki to jest kolor. Jeśli wiecie, co to za kolor, o taki, napiszcie w komentarzu. To ani nie jest czerwony, ani nie jest różowy. Nie wiem. Dobra, uwaga. 3, 2, 1. Naprawdę dobry, ale to wydaje mi się, że to jest po prostu ten sam, co ty miałeś przed chwilą, tylko po prostu inny kolor jest.
Wydaje mi się, że to jest truskawka.
Truskawka, może być też truskawka, bo oczywiście tu z tyłu macie wypisane smaki. Są smaki orange, czyli pomarańcz, no i duże.
Przeczytałem już.
Ja jestem bardzo ciekawy tego właśnie takiego niebieskiego, takiego morskiego. Więc spróbujmy go teraz. Ja spróbuję przynajmniej. A ty jaki wybierasz?
Ja sobie wybiorę teraz czerwony, jak ty wcześniej spróbowałeś.
Czyli będziesz miał watermelon,
Watermelon, czyli arbuzik.
a blue raspberry. Dobra, uwaga. 3, 2, 1. Nie no, po prostu one są albo takie bardzo dobre, albo po prostu po tym czymś, co nie można nazwać nawet tego jedzeniem czy przekąską, albo po prostu to mi tak smakuje. Nie wiem, spróbuję jeszcze sobie takiego zielonego. Ty może weź tego, nie pomarańczowego, tylko fioletowego.
Nie. Dobra, wezmę fioletowego.
Dobra, czyli teraz po ostatnim sprawdzamy. Ten to jest jaki smak? Zielone jabłko jest jedno z lepszych.
Green apple.
Jest naprawdę bardzo dobre. Chowamy to do tego, do pojemnika.
Pudełka.
I
I teraz może spróbujemy jakiś Sour Patch. Alex mówił, że on to jadł. Ja osobiście tego nie jadłem, więc coś takiego. A kraj ich pochodzenia jest Turcja.
Turcja.
Jesteśmy ciekawi, czy to będzie dobre. Może ja otworzę.
Jakby to powiedzieć, ja takiego truskawkowego smaku nie próbowałem jeszcze, tylko tam były różne smaki.
Pachną takie, tak orzeźwiająco, tak inaczej.
No.
Dobra, weźmy sobie po jednym. Wyglądają one tak. Chociaż nie wiem, czy da się zobaczyć to takie coś. I próbujemy. 3, 2, 1.
1.
Nie no, ale próbuję. Na początku są po prostu jak żelki, takie zwykłe nic. Ale potem jak się wgryzie w tego żelka, mięciutki.
Taki mięciutki, taki
Ale i tak wydaje mi się, że jak to kosztowało, ile to kosztowało?
4 złote.
4 złote około, a cubesy kosztowały 8. To wydaje mi się, że właśnie cena, różnica cen jest prawidłowa, bo dla mnie właśnie lepsze są właśnie te cubesy niż takie Sour Patche. Nie wiem, ty może myślisz odwrotnie.
Ja właśnie myślę odwrotnie. Znaczy nie, w sumie bardziej to cubesy, dlatego że masz więcej smaków i praktycznie takie same. Jeszcze potem ocenimy to zaraz, jak Hubert skończy mówić i oczywiście Sour Patche.
Dobra, czyli teraz oceniamy te Sour Patche. Ja bym jeszcze po jednym wziął, bo tamten był tylko na spróbowanie, a teraz już taka ocenka. Uwaga. I nie no.
Bardzo dobre są. Ale na pewno takie Sour Patche, jak dla mnie, nie staną wyżej niż Nerdsy. No, to wiadomo, ale w kolejności od najlepszego ustawiłbym na razie tak. Nie wiem, czy ty się tak zgadzasz, ale ja bym przynajmniej tak ustawił.
Ja się też zgadzam. Ale jeszcze przed nami oczywiście chipsy, więc przetestujemy sobie teraz oto tak, o, oto takie Doritosy wyglądają jak Takisy. Otworzymy je sobie. Mamy takie opakowanie takie.
Ustawiliśmy troszkę pod kątem takiej ciekawości, jak to będzie smakowało, bo no chyba każdy kiedykolwiek spróbował jakichkolwiek crunch chipsów.
Czekajcie, widzowie.
Daj, ja tu.
Ja pójdę po nożyczki.
Już. Nie. Musimy... Bardzo ciężko się to otwiera, ale w sumie przechodząc taką drogę, jak to przychodzi, to nic dziwnego. Wyglądają bardzo podobnie jak te takisy limonkowe, czy jakie? Słodkie chili na pewno.
Fuego one się nazywają.
Dobra.
Takisy.
Spróbujmy, jak przytrzymam. Może przetnij tak.
Dobra, potrzymasz?
Daj. Dobra, mamy. Nie, nie, nie. Uwaga. Wyglądają... Jest ich bardzo mało.
O Jezu, i to bardzo mało. No ale takie dynamity w sumie. Jak pokazane są na obrazku.
Jest ich malusieńko. Po prostu nie wiem, czy będzie widać.
Zaraz pokażę mi
Chyba nie będzie widać, ale no jest ich bardzo mało. O, teraz widać. Strasznie malutko. Po prostu są na dnie. Ale może kosztowały one 5 zł, więc to nie jest aż tak dużo.
5 zł.
Ja wezmę sobie jeden, ty weź sobie jeden.
O!
Bardzo podobnie wygląda to jak na obrazku, co się rzadko kiedy zdarza. Wygląda to tak, po prostu taka po prostu rureczka zwinięta.
No.
I uwaga, testujemy. 3, 2, 1.
Mają być ostre.
Są bardziej kwaśniejsze niż ostre.
Ale
Ja na przykład takiego kopcenia nie czuję w buzi. Że takie ostre niby.
Bardzo <clears throat> podobna pikantność jak Hot Tamales.
Do tych Hot Matales.
Ale
Hot Tamales.
Ale dziwny chips. Zobaczcie.
Taki rozklejony.
Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Znaczy, w skali ostrości
Dałem 2 na 10 ja.
No ja tak samo. A jeśli chcecie sprawdzić, czy naprawdę może być u nas 10 na 10 w skali ostrości, wbijajcie suby, bo już na 100 subów robimy specjal, na którym jemy ostrego. O czym my mówiliśmy?
Że
A, jeśli chodzi o skalę ostrości 2 na 10 i na pewno wydaje mi się, że stałoby to koło tego. O, tu, na jednej półce by stali, jeśli byłoby skalę ostrości.
Ja, ale jeżeli chodzi o smak, ja bym według mnie dałbym przed Nerdsami, koło Sour Patch.
No, jeżeli chodzi o smak, to tak, koło Sour Patchy. Dobra, postawmy to tak po prostu. No i kraj pochodzenia to jest, mnie to zszokowało, bo popatrzyliśmy, bo sami nie widzieliśmy, jaki to jest kraj.
I kraj pochodzenia to
Indie. Bardzo dziwne, jak na Indie sprowadzone takich chipsów. Ale przed nami została ostatnie. Ostatnie, najlepsze, przynajmniej tak nam się będzie wydawało. Crunchipsy. No, ja może otworzę tutaj. Dobra.
Pachną taką śmietaną.
Taką papryki w ogóle nie czuć.
Nie czuć papryki. No ale no jest ich połowa paczki. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba będzie.
Według mnie to jest wystarczające jak na chipsy.
Jak na chipsy tak.
Dobra.
O, są one takie jakby karbowane.
Tak, tak jak na obrazku widać.
I możecie sobie popatrzeć, są one takie karbowane. Uwaga, testujemy. 3, 2, 1. Nie no. Początkowe wgryzienie się jest po prostu świetne. Czuć paprykę. Potem drugi gryz. Śmietana. Ale jeśli mam być szczery, kosztowało to ile?
9 zł.
9 zł. Jeśli mam być szczery, to za 9 zł ja bym może nie kupił. Znaczy drugi raz może bym kupił na spróbowanie. Ale jeśli miałbym wybrać między zwykłymi crunch chipsami, jakimiś pieczone żeberka czy coś, a tym, to chyba wybrałbym tamte. Bo nie dość, że cena, jakościowo wygląda to bardzo ładnie. Tak samo jak większość tutaj
rzeczy.
Ale jak dla mnie to w ogóle nie opłaca się kupywać.
Czemu?
Znaczy opłaca się, gdy się ma dużo pieniędzy. Jeśli ma się około 10 zł i chcecie sobie kupić parę rzeczy, to tego się nie opłaca, bo to jest 9 zł, jest połowa paczki, ale jeżeli naprawdę macie takiego smaka, to my polecamy. My chyba na jednej paczce nie skończymy, bo są bardzo dobre. I oceniając w skali smaku,
Jakby dałbym tutaj mocną ósemkę.
A ja nawet 8,5. Więc zacznijmy, bo może pomyliliśmy coś. Tu ja ze smaku daję...
Ja 3 daję.
Ja daję 2. Uwaga, teraz Nerds. Ja z Nerdsom dam 5.
Ja dałem 6.
Teraz Doritosy.
Doritosy. Ja dałbym tutaj mocne 7.
Ja dałbym 6,5, bo nie są nie wiadomo jak dobre. Ale można po prostu, jeśli jest się głodnym, chcecie coś przegryźć, to tak.
Sour Patch, truskawki. Ale tutaj takie 7,5.
No, ja też dam 7,5. Ale no nie wiem, czy bym kupił je drugi raz.
Ja chyba nie. I
Cubesy.
Daję tutaj 9. To jest takie.
Warheads. Ja bym dał 8.
Ja daję 9.
No i chipsy. Chipsy, mówiłem, że niby 8,5, ale jak zjecie jednego, drugiego, trzeciego chipsa, to one są naprawdę dobre.
Ja daję dychę.
One są przepyszne. Ja daję 9,5, bo zawsze może być lepiej.
Ja daję 10.
Dobra, jeśli chcecie więcej takiego typu odcinków, piszcie w komentarzach. I co? Wbijajcie suby, bo opłaca się, jeśli chcecie zobaczyć, jak jemy najostrzejszego chipsa bądź najbardziej słonego chipsa. Jeśli będzie taka okazja. Może jakiś będzie mały zwrot akcji z tymi chipsami, ale na pewno mówimy, że zjemy. Tylko musicie dać 100 subów i
100 subów robimy najbardziej słonego chipsa. 200 subów robimy ostrego chipsa i jeszcze coś, czego się naprawdę nie spodziewacie.
I na dodatek jeszcze, gdy wbijecie pod tym filmikiem 100 łapek w górę, nagrywamy drugą część z tych produktów, które kupimy w ogóle inne.
Nie przesadzajmy, 20 łapek w górę.
No dobra, może być 20. Dobra, ale zanim się pożegnamy. Dobra, a tak na sam koniec już chcieliśmy podziękować wam za oglądnięcie i jeśli coś jecie, to smacznego, jeśli oglądacie to wieczorem, to dobranoc. I co? Dziękujemy za oglądanie. Cześć!
Trzymajcie się.